Maria Konopnicka, Na jagody. Spiesz się, spiesz, laleczko, bo nie mamy czasu. Idziem na jagody, do boru, do lasu. Idziem na jagody, dla mamy, dla taty. Będzie nam pomagał ten wilczek kudłaty. Będzie nam pomagał ten dzięcioł, co puka, co w boru robaczków po drzewach szuka. A w boru, a w lesie szumią wszelkie sosny, aż się głos ich niesie, jako płacz żałosny. A w boru, a w lesie tam drwal siedzi stary i robią siekierką sosny na galary. Co którą zarąbie, to krzyk słuchać drzewa i płacze bóbr cały i jęczy śpiewa. Aż tu baby Jagi wyskoczą dwa koty, na sośnie się onej huśtają niecnoty i świecą im ślepie wśród mroku zielone. Niech Pan Bóg zachowa ich iść kiedy w tę stronę. Boisz się, laleczko? Nie drżyj, moja miła, to tylko tak sobie taka bajka była. Spiesz się, spiesz, dziecino, bo nie mamy czasu. Idziem na jagody, do boru, do lasu.